Nikola Tesla był jednym z najbardziej innowacyjnych i tajemniczych umysłów końca dziewiętnastego i początku dwudziestego wieku.
Nazywam się Nikola Tesla. Urodziłem się w tysiąc osiemset pięćdziesiątym szóstym roku. Podczas moich urodzin była straszna burza. Pielęgniarka powiedziała, że będę dzieckiem ciemności, ale moja mama powiedziała, że będę dzieckiem światła.
Jego życie i praca były pełne przełomowych odkryć, które ukształtowały fundamenty współczesnej technologii. Chociaż większość ludzi kojarzy Teslę z jego wkładem w rozwój prądu przemiennego, niewielu zdaje sobie sprawę, że jego geniusz sięgał daleko poza naukę i technologię.
Jestem autorem trzystu patentów i stu dwudziestu pięciu wynalazków w dwudziestu sześciu krajach. Dzięki mnie macie światło w domu i pro-, prąd w gniazdkach. Wymyśliłem radio, baterie słoneczne, elektrownię wodną i wiele, wiele innych wynalazków.
Tesla był wyjątkowym wizjonerem, którego umysł wykraczał daleko poza jego czasy. Marzył o świecie, w którym energia byłaby dostępna dla wszystkich ludzi, niezależnie od miejsca ich zamieszkania.
Mówię o mnie, że byłem nie z tego świata, a, a mój geniusz był niedościgniony. Ja tylko chciałem dać ludziom darmową energię, a najlepsze pomysły miałem podczas spacerów i we śnie.
Jednak Tesla nie ograniczał się jedynie do odkrywania praw natury. Był człowiekiem głęboko uduchowionym, którego duchowa strona była równie silna jak jego zainteresowanie nauką.
Jeśli interesują Was moje wynalazki i chcecie poznać więcej ciekawostek z mojego życia, wpadajcie na kanały na YouTube.